Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej części sprzątania toaletki. W pierwszej widzieliście bazy, mgiełki, podkłady i korektory, w drugiej pudry, w trzeciej róże, ostatnio wpadły bronzery. No to oczywiście pora na rozświetlacze, których jest delikatnie mówiąc zbyt dużo, a co nieco i tak już udało mi się sprzedać. Ile tego jest, nie mam pojęcia, bo jeszcze tego nie wrzuciłam do Excela i nie jestem pewna, czy chcę wiedzieć. Ostatnio też dostałam komentarz, że fajnie by było zobaczyć te kosmetyki, jak one leżą i są poukładane. Słuchajcie, jest drobny problem, ponieważ po przeprowadzce moje kosmetyki nie leżą w szufladach, tylko właśnie w tych kartonach na podłodze. <laughs> Stąd też Wam pokazuję w takim kadrze, nie też na blacie, czy właśnie w szufladach. No to wygląda tak, jak wygląda w tym momencie. Także może Wam później pokażę, jak to jest poukładane. Natomiast nie wiem, czy to będzie ciekawe, ponieważ to jest tylko jedny mały Alex z Ikei, jedna szuflada to pielęgnacja i w czterech pozostałych chciałabym wcisnąć wszystkie te kosmetyki, które będziecie tu widzieć. Może poza paletami, palety dostaną osobną szafkę. I myślę, że możemy zacząć od tego, co ostatnio udało mi się sprzedać. Sprzedałam takie cztery rozświetlacze. Po pierwsze złoty rozświetlacz od Lovely, ten duży był po prostu ładny, ale niczym się nie wyróżniał u mnie. Był ok. Jeżeli chodzi o ten walentynkowy z Bell, miałam wrażenie, że on miał mieć nieco różowe tony, ale przez to baza była ciemniejsza, więc po prostu nie nadawał się dla mnie. Mgła od Glam Shopu jest ładna, wygląda spoko, ale to jest formuła cream to powder, a ja toleruję tylko suche rozświetlacze. Niestety za tymi kremowymi, nawet cream to powder nie przepadam, więc jak kochałam róż i bronzer, tak tutaj ta formuła nie była po prostu dla mnie, ale wiem, że sporo osób też ją polubiło. I ostatnim produktem to jest takie duo od Wibo. Szczerze mówiąc, dla mnie to były bardziej topery do oczu niż jako rozświetlacz, więc też ode mnie to wyszło po prostu w komplecie. Następnie coś, co jest już zaklepane i też poleci do nowego właściciela, do mi pozdrawiam. Jest to rozświetlacz od Anastazji, właśnie ten ze smokiem. On ma nieco różowe tony w sobie, natomiast ja nie potrafię go nałożyć i też chyba spodziewałam się nieco innego koloru. To znaczy sam kolor jest ładny, widziałam, że na nagraniu ten blask też był w porządku, ale jakoś na żywo mnie on nie przekonuje. Nie każdemu musi się podobać to samo. No i przede wszystkim jednym pędzlem on się bardzo kiepsko nabierał. Jak już wzięłam pędzel z włosia naturalnego, to już szło to dużo lepiej, natomiast nie chce mi się z tym bawić. Ten kompakt jest też dosyć ciężki, więc po prostu ten produkt pójdzie dalej, bo szkoda by było, no ładny jest, nie da się ukryć, więc szkoda by było, co by się marnował. Tak samo wyjdzie ode mnie różowy rozświetlacz od Fenty Beauty. Jest to odcień Rose Rave. Wygląda ładnie, w sztucznym oświetleniu te drobinki wybijają i na róż, i na złoto, więc naprawdę ładnie wygląda, ale nie przekonuje mnie ta formuła. Właśnie ona jest trochę taka bouncy, trochę wazelinkowa, tak samo jak oryginał, więc to nie jest po prostu formuła dla mnie. I jak już mówiłam, jestem zdecydowanie team suche, więc on też ode mnie wyjdzie, już jest zaklepany. Tak samo Dobrze, może zacznijmy po prostu od jednego płynnego produktu, którego mam. Jest to Sinskin. Tak, ten produkt ma chyba z 4 lata, takie 3-4 myślę, że spokojnie. I proszę Państwa, on nigdy nie był otwarty. <laughs> Jest to odcień Yellow Gold i tak myślałam, że a może posmaruję sobie kiedyś nim dekolt. 4 lata od tego czasu minęły, nawet nie wiem, czy on jest dobry, więc musiałabym go otworzyć. No zostanie u mnie, jak jest dobry, to faktycznie kiedyś się nim posmaruję. No po takim czasie nikomu nie sprzedam płynnego produktu, bo on prawdopodobnie nie będzie żyć. Przejdę szybko do palet, ponieważ mam tylko dwie takie typowo toperkowe, rozświetlaczowe. Po pierwsze świetlówka od Glam Shopu, która jest cudowna. Ostatnio ją wyciągnęłam na wierzch i no, kocham zdecydowanie. Oczywiście, że u mnie zostanie jakby, że inaczej. Cały czas z niej korzystam. Zastanawiam się, co zrobić z suwą. Ona też mi się strasznie podobała. Fajne są te rozświetlacze, czy tam topery do oczu. Ale no właśnie, ona jest dosyć mocno podobna do tego od Glamu i chyba wolę sobie zostawić Glam Shop, bo gdyby coś jeszcze kiedyś wyszło, no to będę miała porównać, czy też Wam powiedzieć, że to jest podobne lub nie. Więc suwa chyba ode mnie już odejdzie. Fajna paleta, zdecydowanie, zwłaszcza ten taki złoto-zielonkawy jest dosyć wyjątkowy, natomiast jest jeszcze za mało zielony niż to, czego szukam, więc ona ode mnie wyjdzie. Jestem sama w szoku, bo uwielbiam tę paletę. Przejdę szybciutko do sypkiej formy, żeby mieć już to z głowy, nie ma tego dużo. Po pierwsze, rozświetlaczki Tulca i Claresy jest naprawdę ładny, ale niestety dla mnie za ciemny. Tym samym będę musiała go sprzedać, gdzieś podać dalej. Szkoda, bo naprawdę na twarzy wygląda intensywnie, tak wiecie, jest bardzo mocno wyrazisty. Ja lubię takie <clears throat> rozświetlacze, więc szkoda, ale mam jeszcze kilka takich dość mocnych. Następnie rozświetlacz od Revolution i tutaj się zastanawiam, co z nim zrobić z tego względu, że on na twarzy wygląda ładnie. Obawiam się, czy ta baza nie będzie za ciemna, bo on też jest taki i złoty, i trochę różowy, więc coś tam ma tej bazy, ale da się ładnie rozpracować, nie wygląda na za ciemny na twarzy, sam efekt też daje bardzo ładny, więc chciałabym chyba go jeszcze zobaczyć na twarzy, przypomnieć sobie, dawno go używałam i właśnie dlatego, że leżę z tymi innymi kosmetykami, no to zapominam później, co tam mam, a po sypkie ostatnio wcale nie sięgam, więc może powinnam zmniejszyć ilość sypkich. Dam go na taką kubkę może, bo jednak nie sięgam ostatnio po sypkie rozświetlacze, ale chciałabym też zobaczyć, jak on wyglądał na twarzy i sobie przypomnieć. Teraz właśnie mi przyszło do głowy, że ja gdzieś miałam jeszcze rozświetlacza od Glam Shopu Drama Mama we współpracy z Adą Grodkowską i one dawały taki mocno metaliczny efekt na twarzy. Chyba wolałabym się już chyba ich pozbyć, bo nie sięgam znowu po nie, nawet nie pamiętam, gdzie one są. Albo miałam brzask, albo petardę, chyba że się już ich pozbyłam. Powiem Wam, że nie pamiętam, nie znalazłam ich, więc może już ich nie ma, ale jak znajdę, to w razie co doliczę je do licznika. Na pewno odejdzie ode mnie Paese Wonder, z tego względu, że to miała być sypka wersja właśnie tego ich kultowego prasowanego rozświetlacza. Prasowany jest naprawdę bardzo ładny, ten też wygląda spoko, ale jak dla mnie jest za ciemny, kto by się spodziewał. No niestety ten kultowy rozświetlacz ma ciemną bazę, dla mnie za ciemną, więc oczywiście Puszczę go dalej, no bo też bez sensu zostawiać. Nazwałabym go raczej dziennym rozświetlaczem, szampański kolor i taflowy efekt. Następnie najpiękniejsze sypkie rozświetlacze i tutaj sobie na pewno coś zostawię. Zastanawiam się, czy nie wszystkie, ale kurde, dopiero Wam mówiłam, że muszę się czegoś pozbyć, bo nie sięgam po sypkie rozświetlacze i teraz chcę je zostawiać. Mowa oczywiście o inglotach 06, 07 i 02. Ten kolor jest srebrny, bardzo jaśniutki, jednocześnie ma trochę w sobie nutkę szampana. Ten z kolei jest już bardziej złoto-żółty i ten jest takim typowym złotym szampanem. Są naprawdę przepiękne i chętnie zostawiłabym je wszystkie, ale z tego co pamiętam, one kurczę nie trzymały mi się jakoś na twarzy w ciągu dnia. Więc jeszcze zdecydowanie je sobie przetestuję, natomiast to są duże opakowania. One mają 2,5 grama, więc spokojnie myślę, że mogłabym tak z pół odsypać i sprzedać je, bo nie potrzebuję aż tylu, będę to bardzo długo zużywać, a jakby ktoś chciał przetestować, no to właśnie odsypka z tego, no to idealnie. W takim razie jeszcze ze mną zostaną i następnie coś, co ja już chciałam sprzedać, później sobie zostawiłam, później znowu myślałam, czy nie sprzedać i chyba sobie zostawię. <laughs> Nie da się ze mną, ale jest to rozświetlacz od Stysia we współpracy z Wibo, odcień Glow God, czyli ten bardzo mocno drobinkowy. One niby miały być bouncy, ale to jest typowy, suchy, sprasowany rozświetlacz. Jeżeli chodzi o te drobinki, to to jest powiedzmy, że coś w stylu Fenty, ale w wersji złotej. Tu są same pojedyncze złote, małe iskiereczki i właściwie nie wiem, czy chcę go zostawiać. Może dołożę dzisiaj na twarz i zobaczę, jak to wygląda. Zostawiam faktycznie pojedyncze złote iskiereczki i taką szampańską poświatę. Ładnie to wygląda. No ładnie, ładnie, no nie da się ukryć. Stysio zrobił dobrą robotę, ale z drugiej strony, jak to w tym świetle pięknie wygląda. Wiecie co, jeszcze sobie to zostawię. Zauważyłam, że mam jeszcze nieco kremowych produktów, więc wrócimy do nich, a później przejdziemy do wypieków. Miałam takie trzy rozświetlacze od Glam Shopu w wersji żelkowej. To jest dokładnie ta sama formuła tych rozświetlaczy, co te cienie do oczu z kolekcji z fioletem, tylko one wyszły wcześniej. Mam tu odcień Antonina, który był złotkiem i takim różowym odcieniem. W podstawie trochę było zieleni. Następnie miałam Szampan Zero i to jest boski odcień. To jest faktycznie szampański, ale miał tyle przepięknych, mokrych drobinek. Cudownie wyglądał też na oczach. Jak go miałam, to też mnie pytaliście w komentarzu, co tak się błyszczy. No właśnie to on. I jeszcze był jeden odcień Era, kolor taki niebieski, fioletowy, różowy, o ciemniejszej podstawie. Trochę było ją widać na twarzy, więc trzeba było uważać na ilość i dobrze ją rozpracować. Natomiast mnie zastanawia, czy to żyje. Coś tam żyje, ale co to za życie? Nie wiem, czy widzicie, że nałożyło się to grudkowo. Same drobinki, no są naprawdę przepiękne. No, Glam Shop potrafi w błyski, to zdecydowanie. Są takie mokre, lustrzane, przepięknie też przechodzi od tego różu i niebieskości, fioletu. Boski. Natomiast chyba pora odprawić mu pogrzeb. Nie wiem, wyczyszczę, zostawię sobie ten słoiczek i właśnie gdybym sprzedawała inglota, no to mogłabym przesypać do czegoś takiego. Powinnam się wytrzeć, ale No ładne, ładne. Przejdę może do Antoniny. Domyślam się, że to też już nie żyje. Tego bardzo mało używałam. <laughs> Matko, co tu się stało? Nie wiem, czy wy widzicie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ten ognisty blask jest cudny. Chyba tylko widać tą ciemną bazę. Niestety właśnie to jest ten minus, że te bazy po zaschnięciu są bardzo, bardzo widoczne. Więc on chyba też pójdzie już na emeryturę. Nie wiem, czy teraz jeszcze coś zobaczycie, ale postaram się to dobrze rozetrzeć. No był naprawdę przepiękny. Taka cieplejsza baza i delikatnie chłodniejszy odcień. No przepięknie się to błyszczało. Na paluchach też jest niczego sobie. On chyba jeszcze najgładziej się z nich wszystkich rozprowadza. Cudny, no ale no umówmy się, to umarło. Także tej trójcy już podziękujemy. Śmietnik. Jak mówiłam, przechodzimy do wypieków. Mam tu rozświetlacz od Rare Beauty w odcieniu Enlighten, czyli ten najjaśniejszy. Robiłam jego test, pokazywałam Wam, jak on wygląda na twarzy i szczerze mówiąc, mnie absolutnie nie zmiótł, więc on jeszcze zostanie, myślę, że na taką próbę zobaczę. To jest kultowy rozświetlacz, wszyscy się nim zachwycają, a mnie zupełnie nic nie urwał. Już się tyle napatrzyłam na rozświetlacze, że to jest taki, no okej, mocny, po prostu jasny, taki chłodny rozświetlacz i nic specjalnego, więc nie wiem, nie rozumiem tego fenomenu i zastanawiam się po prostu, czy go zostawić właśnie z tego względu, że jest bardzo popularny, czy sobie zupełnie odpuścić. Może użyję go jeszcze raz i też go dam na kubkę, może, bo nie mam pojęcia, co z nim zrobić. Nie jestem aż tak twarda, jeżeli chodzi o rozświetlacze, bo mięknie mi serduszko. Kupiłam też jego zamiennik, ponieważ wszyscy się nim zachwycali i byłam ciekawa, czy to jest faktycznie warte uwagi. Mówię oczywiście o AA Wings of Color i cóż ja mogę Wam powiedzieć? Tak samo jak przy Rare, ten też nie robi na mnie <laughs> żadnego wrażenia. To jest kolejny produkt wypiekany, ten jest już dużo cieplejszy. Ta baza kolorystyczna niestety jest trochę widoczna, więc zastanawiam się, czy jego nie puścić w świat i czy nie kupić sobie na przykład Catrice, które też wypuściło wypiekane rozświetlacze, ale one są też już nieco jaśniejsze. On jest ładny, poprawny, ale czy to jest coś, co mnie zwala z nóg? Nie, jest, powiedziałabym, że właśnie taki gładki z mikro, z mikro drobineczkami. Bardzo gładki wydaje się na swatchu. Trochę mi powiem Wam, że przypomina teraz ten sypki od Paese. To jest chyba bardzo podobny vibe. Dlatego się nie dziwię, że ten i tamten był na mnie za ciemny. A może też jeszcze zaraz użyję, ale myślę, że on poleci na sprzedaż. I tak samo będzie z wypiekanym rozświetlaczem od Maxi. Tutaj jest nieco lepiej, ponieważ ta baza kolorystyczna nie jest widoczna. Sam blask jest też dosyć jasny. Nie wiem, czy to będzie w ogóle tutaj widoczne, ale wyglądał na twarzy naprawdę bardzo ładnie. Kolejny jasny, gładki rozświetlacz. Ładny, poprawny, ale nic więcej, więc raczej nie będę po niego sięgać, też poleci na sprzedaż. Z tego co pamiętam, Ofra też miała wypiekaną formułę i tutaj mam dwa rozświetlacze. Po pierwsze Space Baby i Glaze Donut. Oba z tego co pamiętam były we współpracy z Niki, są naprawdę przepiękne. Ten odcień to jest maksymalnie ochłodzone złoto, on ma bardzo ładny, chłodny blask.
Porównywałam Wam go do Rare, są pewne różnice, ale skoro już mam coś takiego i ten mnie zachwyca, no to zdecydowanie wolę sobie zostawić właśnie to cudeńko. Ofra zdecydowanie u mnie zostaje. Mimo tylu lat, one na topie były naprawdę już kilka dobrych lat temu. Ja je kupiłam dużo, dużo później, już po tym całym hypie i zdecydowanie warto. Uważam, że są piękne nawet teraz. Tak samo ten odcień Space Baby, on jest gładziutki, ale niebieski, przepiękny, więc jak dodacie do niego drobinek, no jest cudo. Także oba zdecydowanie u mnie zostają. Wypiekany mam jeszcze rozświetlacz Glam Shop z serii Lux. Ta kasetka jest naprawdę bardzo ładna i szczerze mówiąc, ja go nie pamiętam. Musiałabym chyba go jeszcze nałożyć. O, to opakowanie ma nawet lusterko. Ok, biorę pędzelek. Ten sam, co od poprzedniego rozświetlacza we współpracy ze Stysiem. Nabieram, jeszcze sobie dołożę. Zrobiło się bardziej nudziakowo po dołożeniu tych dwóch rozświetlaczy w porównaniu do tego, co miałam wcześniej, ale też jest ładny. Chyba jeszcze zostanie. Na pewno muszę go użyć, bo bardzo rzadko go używam i po prostu nie pamiętam, jak on wygląda. Z tego co wiem, to na swatchu wyglądał dosyć sucho, bo jest sporo drobinek w nim, a że jest wypiekany, no to właśnie wygląda tak nieco suchawo na swatchu, ale na twarzy wygląda pięknie i ma ciepłe te drobineczki. Na swatchu wyglądał dosyć ciemno, ale chyba na twarzy ta baza nie jest zauważalna, natomiast mam już tyle tego gruzu na policzku, <laughs> że chyba wystarczy, ale nie mogę obiecać, że jeszcze czegoś nie dołożę w trakcie. Także wybaczcie, ten jeszcze u mnie zostanie, chociaż mam tego tyle, że powinnam jednak uszczuplić tą kolekcję niż zostawiać. No nic, następnie pokażę Wam może dalej Glam Shop. Jest to rozświetlacz, który się nazywa Migot. Jest absolutnie przepiękny i powiem Wam, gdzie go położyłam. No właśnie ten od Anastazji. Jak je zestawicie, to to jest bardzo podobny vibe. One nie są identyczne, ale właśnie to lekkie zaróżowienie w jednym i w drugim jest widoczne. W tym mam wrażenie, że to jest bardziej takie ciepłe zaróżowienie o nieco nudziakowej podstawie. Tam jest dużo bardziej chłodne, takie rozbielone, więc z tych dwóch zdecydowanie wolę ten, jest przepiękny, bardzo chętnie po niego sięgam i nie widać, że on jest ciepły na twarzy, świetnie też pasuje do takich różowych, chłodniejszych makijaży. Cudny, gładki, ale ma w sobie takie mikrodrobineczki. Zdecydowana bomba, uwielbiam ten rozświetlacz, ma fajną kasetkę, lusterko, także czego chcieć więcej. No chyba że drugiego odcienia, no to jak najbardziej można chcieć. Tak samo chciałabym jeszcze kupić Lśnienie, który jest takim odcieniem pomiędzy promieniem, a właśnie migotem. Oczywiście, że kupię, bo te dwa naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdzają. Ten jest w cieplejszym, złotym odcieniu. Powiem Wam, że za tym aż tak bardzo nie szaleję, ale też jest ładny, więc oczywiście zostanie. Uwielbiam to, jak Glam ma po prostu w sobie te mokre drobineczki. A oprócz sprzątania toaletki, czyli tych wszystkich kosmetyków, sprzątałam całą toaletkę, czyli po prostu moją ławę, na którym mam to wszystko porozkładane. Mam tu przy sobie spray do okien <laughs> i będę czyścić później te kosmetyki, ponieważ jak widzicie dalej Glam Shop we współpracy z Martą, Turbo Highlight jest strasznie brudny, więc pomińmy ten fakt, pokażę Wam środek.
Jest przepiękny, bardzo intensywny, drobinkowy, mocno widoczny. To jest szampan, ale skręcający w tą cieplejszą stronę. Mam trochę tych produktów influencerskich i zdecydowanie ten podbija moje serduszko. To jest naprawdę dobry rozświetlacz. Jeżeli chodzi o Glam Shop, mam jeszcze jeden. To jest w zasadzie rozświetlacz z kalendarza adwentowego. Obecnie wszedł do sprzedaży jako cień pojedynczy. Hit sezonu. Ja już Wam go zachwalałam. Złoto-szampański odcień z nutą różu, ale ma w sobie po prostu bombę drobin, takich mocno kolorowych, i złotych, i srebrnych, różowych, niebieskich. Absolutna bomba kolorystyczna, tęczowe wykończenie. Przepiękny. Więc na oczach też niesamowicie błyszczy, ale na policzku. Wiecie co? Naprawdę się zdziwię, jak ktoś z Was nie wstanie po tym filmie i nie pójdzie dołożyć sobie swojego rozświetlacza. Czy zaczynam przeginać? Jak najbardziej. Kolejny rozświetlacz od Fenty, tym razem ten w najbardziej popularnym odcieniu. I kurczę, zastanawiam się, co z nim zrobić. Czy sobie zostawić go dla porównań, z tego względu, że to jest miniaturka ciężko dostępna, nie da się już czegoś takiego złowić, chyba że w jakichś naprawdę limitowanych zestawach, na przykład świątecznych, więc on chyba jeszcze z tego względu u mnie zostanie, ale czy jest to produkt, którego używam? Nie, więc z tego względu powinien wyjść. Ale jako że to jest miniaturka, to chciałabym sobie go zostawić, bo nie kupię oryginału dużego, na pewno nie, to nie ma sensu. Nie jestem jakąś fanką tej formuły, ale wykończenie jest zdecydowanie wyjątkowe, więc on u mnie zostanie. Nie rozmawiajmy o tym dłużej, przejdźmy dalej. Rozświetlacz od Ingrid syrenkowy. Mamo, jak to się błyszczy. To jest turbopigment w postaci rozświetlacza. Bardzo, bardzo intensywny. On ma nieco ciemniejszą bazę, ale da się go też rozpracować. Można stworzyć nim masę drobinek, ale też uzyskać efekt tafli, bo jak mówię, to jest jak turbopigment, to jest po prostu cień do powiek, więc różnie możecie go nałożyć i jako toper, i jako bardzo mocna, intensywna tafla. To jest jeden z najmocniejszych rozświetlaczy, jaki w ogóle kiedykolwiek wyszedł i boski. Sama podstawa jest ciepła, ale blask jest zdecydowanie chłodny. Zostaje, a już nie mam w co się wycierać, bo cała chusteczka jest w tych drobinkach. Następnie przechodzimy do rozświetlacza bardzo wyjątkowego, czyli tęczowy rozświetlacz od Glisten. Mimo że nie używam go za często, raczej jak po niego sięgam, to w formie właśnie pojedynczych tych cieni. Jeżeli chcę coś bardziej ognistego, to sięgam po ten pierwszy, ale to są cienie duochromowe. I zależnie jak na nie popatrzę, to one mają też inny odcień, ale zwykle jeżeli chcę czegoś ognistego, to sięgam po ten pierwszy. Jest zdecydowanie wyjątkowy. Teraz widzę, że ten drugi bardzo mi przypomina halogen od Glam Shopu. Kolejny jest zielony, następnie różowy i później skręcamy do takiego żółto-złota.
Natomiast jak je zesłoczuję, to pewnie one będą wyglądać trochę inaczej. Tak, ten zielony opalizuje jeszcze na złoty, a ja bym chciała typowy zielony rozświetlacz. Ale powiem Wam, że moc to on ma i widać zdecydowanie ten kolor. On się zachowuje bardziej jak cień do oczu, bo widzicie, że on ma naprawdę ciemną bazę i niestety tą szaro, biało-szarą bazę widać na twarzy. Więc ładny, wyjątkowy, ale mam wrażenie, że to jest bardziej formuła znowu cieni do oczu. Więc czasami go używam, ale nie jakoś spektakularnie często. Następnie możemy przejść do czegoś, co też mi się strasznie podobało. Jest to rozświetlacz od Lovely Palm Springs Glow. No i słuchajcie, to jest bomba, to jest kolejny bardzo mocny rozświetlacz. Ten jest już suchy, ale wygląda tak bombowo. Chłodny odcień z nutą szampana i mnóstwem iskierek. Więc jeżeli ten syrenkowy z Ingrid był dla Was za mocny, to to jest taka lekko stonowana wersja, ale też bez przesady, bo on jest mocny, natomiast jest suchy. Nie wiem, czy to nawet nie jest formuła wypiekana. Wielofunkcyjny topper w formule Bansi. No za diabła to nie jest Bansi, chociaż może. Powiem Wam, że dla mnie to jest tak suche, że to nijak nie przypomina formuły Bansi. Niemniej jednak jest boski i widziałam, że w którejś kolekcji on wrócił, ale jako cień do powiek. Więc jeżeli ktoś go nie złapał, to w mniejszej wersji możecie go jeszcze dorwać. Myślę, że to jest dobry ruch, bo jako cień do powiek wygląda bosko. Jeżeli lubicie coś mocno iskrzącego w wewnętrznych kącikach, zdecydowanie. Na policzki bomba. Natomiast trzeba lubić takie, wiecie, coś bardzo mocno ekstra na tych policzkach. Jeżeli jesteście fanami raczej delikatnego makijażu, no to to będzie po prostu za dużo. Ale myślę, że nie za dużo będzie rozświetlacz od Eveline Feel the Glow. Ponownie jakieś 2-3 lata temu był bardzo mocno popularny. Chyba z tymi 3 latami to trochę przegięłam, ale takie dwa. Jak widzicie, mój się rozwalił i prasowałam go <laughs> po prostu sprayem do mycia palet i póki co działa bardzo dobrze. Mam wrażenie, że jest jeszcze ładniejszy niż wcześniej, bardzo intensywny. Natomiast jedyne co, to bardzo mocno czuć zapach tego sprayu do palet. To jest zdecydowanie gładki rozświetlacz, ale bardzo ładnie błyszczy, nie odcina się na twarzy. Jest po prostu ładnym, fajnym, dziennym rozświetlaczem, więc tym samym inne, zwykłe dzienne rozświetlacze nie są mi potrzebne, skoro mogę mieć Eveline. I właśnie sprasowałam go tylko dlatego, bo mimo że jest tani, mogłabym kupić po prostu kolejny, no to jednak bardzo mi się podoba i chciałabym sobie go jeszcze zostawić, jeszcze poużywać, więc póki jest, to oczywiście jest. Mam wszystko upierdzielone w drobinkach. Następnie coś, co kupiłam, co jest też nazwane rozświetlaczem, ale to jest chyba, nie wiem co to jest. To jest tęczowy rozświetlacz od Revolution. Powiedziałam dopiero, że nie wiem co to jest, bo nie wiem. To wygląda bardziej jak cień do powiek. Jeszcze tego nie swatchowałam, chyba raz dotknęłam. I niestety, to jak widzicie, coś tam się błyszczy, ale ma bardzo ciemną bazę. Te kolory to jest baza tych niby rozświetlaczy, więc wyraźnie jest tęczowy. W sumie możemy go zeswatchować wspólnie, tak pierwszy raz.
Ej, to ma szansę się udać. Bo faktycznie ta baza jest naprawdę mikro, mikro widoczna w takiej małej ilości, ale jest to taki lekko zielony odcień, złoty, ultrafioletowy i różowy. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, bo akurat tak zrobiłam swatcha, że prawie chyba światło na niego nie pada, ale wygląda... Uuu, wiecie co, używam go następnym razem, nie wiem jeszcze kiedy, ale gdzieś go wcisnę, zostaje. Jest to Bell we współpracy z Fog in the Garden. Całkiem niedawno go kupiłam, maluszek, fajny w podróż. Natomiast spodziewałam się chyba, że on będzie nieco cieplejszy, bo na twarzy wygląda naprawdę mocno srebrno. Ładnie wygląda, ale czy to jest to, czego szukam? Niech będzie, że on też jeszcze trafi do kategorii morze. I kolejny Revolution. Przy okazji szukania zamienników Fenty Beauty natknęłam się na niego. Niby TikTok mówił, że to ma być zamiennik. Nie, wykończenie jest zdecydowanie inne. On jest jeszcze mocniejszy, dużo łatwiej się nakłada i jest czymś pomiędzy. Czymś pomiędzy drobinkami a taflą i dlatego mi się tak bardzo podoba. Za Fenty nie przepadam jakoś specjalnie przez tą formułę, ale mimo wszystko, wszystkie zamienniki są dużo bardziej perłowe. On jest czymś pomiędzy, tu są te drobinki, jest naprawdę bardzo ładny, wyjątkowy, ale jest bardziej perłowy. Więc to nie jest identyko, ale ta sztuka jest już niedostępna, zostanie u mnie. I zbliżamy się już do końca, szybko jakoś poszło, nie? Trzy rozświetlacze z Ecocery, przede wszystkim odcień Maui, jest to taki z żółto, nieco złoty odcień, bardzo gładziutki. Następnie mam tu Capri, który kiedyś był ogłaszany zamiennikiem dla Cookie z Benefitu. Zgodzę się, vibe jest bardzo podobny, ale ten jest ładniejszy, nie ma aż tak bardzo ciemnej bazy jak Cookie. Ten jest zdecydowanie lepszy. I ostatni rozświetlacz jest to Syrenka, nieco różowy, taki fioletowy. Kurczę, zapomniałam o tym odcieniu. Jego chyba, nie wiem, z raz czy dwa użyłam na twarzy i to tyle. A jest naprawdę bardzo ładny, świetnie by mi pasował do chłodnych makijaży, takich na przykład jak mam teraz. Poczekajcie. <laughs> Słuchajcie, ale jaja. Wiedziałam, że coś on mi przypomina. Jest bardzo podobny do właśnie tego od Anastazji. Tylko Anastazja jest jeszcze bardziej drobinowa. Na palcu też dużo bardziej się błyszczy i ma w sobie chyba też trochę cieplejsze drobinki. Ten od Ecocery wydaje się być takim gładko-pudrowym efektem, więc ten zdecydowanie będzie szlachetniejszy na twarzy, ale powiem Wam, że one są na tyle podobne, że okej, to też jest taki zamiennik nie stuprocentowy, ale naprawdę bardzo ładny. Tak, zdecydowanie tu jest Anastazja i jest cieplejsza od tego z Ecocery, więc jeżeli chcecie mieć po prostu namiastkę takiego rozświetlacza, sprawdzić ten kolor, czy to jest coś dla Was, no to ten z Ecocery jest naprawdę fajną propozycją, z tego względu, że to są wkłady i możecie sobie te odcienie przerzucić do kasetki magnetycznej której po prostu nie mam. Nie mam wolnych palet magnetycznych. Wiecie co, może ten najbardziej ciepły bym oddała, ale z drugiej strony chciałabym go jeszcze użyć na twarzy. Zostawię sobie jeszcze 23 rozświetlacze. Czy mam coś na swoje usprawiedliwienie? To wszystko ze mną zostaje. A nie powiedziałam Wam jeszcze, że do mnie idą 3 rozświetlacze od Game Beauty. Zielony, właśnie taki bardziej ognisty, jeden chyba wzięłam taki ciepło-żółto-złoty, więc zobaczymy sobie te odcienie, bo zielonego naprawdę jestem bardzo ciekawa i kosztowało jakieś grosze, więc dam Wam znać, jak do mnie przyjdą. Powinny być chyba 9 czerwca u mnie. A niestety tylko to poleci u mnie na sprzedaż. 7 produktów. Dosyć kiepsko, co? 3 produkty mam jeszcze w kategorii może, więc po przetestowaniu jest szansa, że one ode mnie odejdą. Natomiast muszę sprawdzić, przypomnieć sobie, jak one leżały na twarzy. To i tak cud, że z tylu rozświetlaczy muszę sobie przypominać tylko 3. <laughs> Resztę pamiętam, także jest dobrze. I jeszcze oprócz tego odchodzą ode mnie przecież 3 rozświetlacze z Glam Shopu, które już się zaschły i powinny polecieć do śmieci. Więc nie jest tak źle. Czy jest tak źle? No jest źle. Ale 10 odchodzi. 26 zostaje, 10 odchodzi. Może jeszcze znajdę te od Ady. Dajcie mi znać, czy to jest dobry wynik, czy powinnam jeszcze może coś odrzucić. A tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.